Wycinka drzew na własnej działce. Jest projekt ustawy korzystny dla właścicieli działek, które są zarośnięte drzewami. Nie wszystkim się to podoba, a ekolodzy to już nawet protestują. A ty wolałbyś zostawić drzewa i mieć wyższe koszty budowy, czy wyciąć i mieć większy wybór domów i tańszą budowę? Nowe przepisy zakładały ułatwienie dla właścicieli działek. Po zgłoszeniu działek do urzędu gminy mieliśmy mieć maksymalnie 60 dni na odpowiedź. Brak odpowiedzi oznaczał milczącą zgodę i drzewa można byłoby wycinać. W teorii drzewo ma być ozdobą działki. Dawać cień tam, gdzie chcemy wypoczywać w upalne dni. Ale w praktyce przy podziałach działek bywa tak, że często na granicy działki jest drzewo, albo drzewa są w słabej kondycji, chorują, usychają, albo zacieniają miejsce, w którym ma powstać dom. Więc trzeba wszystkie drzewa usunąć, wyciąć, tak jak tutaj. Możesz wyciąć aktualnie bez zezwolenia. Po pierwsze, drzewa owocowe, po drugie, krzewy, po trzecie, w dużym uproszczeniu wszystkie drzewa, których obwód pnia na wysokości 5 cm nie przekracza 50 cm obwodu. Żeby wyciąć drzewa, których obwód pnia przekracza 50 cm, z wyjątkiem niektórych gatunków, musisz zgłosić się do gminy, wypełnić odpowiedni wniosek. Na załączniku wrysować te drzewa na planie działki. Następnie gmina rozpatruje Twój wniosek, dokonuje wizji lokalnej, czyli ocenia te drzewa na Twojej działce i wydaje decyzję, czy możesz je wyciąć oraz kiedy możesz je wyciąć. Zostawienie drzew na działce to są wyższe koszty i większe trudności w budowie. Z drugiej strony wycinka drzew to są niższe koszty budowy i większa możliwość wybrania waszego wymarzonego domu.